Dzień dobry, witam Was w biurze Galerii Studio. Nazywam się Natalia Andrzejewska i zajmuję się opieką nad kolekcją dzieł sztuki należącą do Galerii Studio. Dzisiaj zamiast sal ekspozycyjnych galerii pokażę Wam jej zaplecza i magazyny dzieł sztuki, w których przechowujemy całą naszą kolekcję. Kolekcja liczy blisko tysiąc obiektów sztuki polskiej i międzynarodowej dwudziestego dwudziestego pierwszego wieku. Jest naprawdę różnorodna. Mamy zarówno tradycyjne obrazy na płótnie, jak i rzeźby, instalacje przestrzenne, wiele prac na papierze, to są zarówno rysunki, jak i druki, grafiki, a także tkaninę artystyczną. Opowiem również o długofalowym i skomplikowanym programie ochrony tych zbiorów, który rozpoczęliśmy dwa lata temu. Zanim zajrzymy do pierwszego z czterech magazynów, którymi obecnie dysponujemy, opowiem też parę słów o historii samej kolekcji, a przez to też historii Galerii Studio. Zapraszam. Galeria Studio w Warszawie powstała w siedemdziesiątym drugim roku z inicjatywy Józefa Szajny. Od początku działała dwutorowo, organizowała wystawy i tworzyła zbiór dzieł sztuki współczesnej. Józef Szajna, przejmując dyrekcję Teatru Klasycznego w siedemdziesiątym drugim roku, zamierzał przekształcić go w nowoczesną scenę, ale również stworzyć nowe miejsce sztuki współczesnej i zapoczątkować kolekcję sztuki. W tym czasie w Warszawie nie było Muzeum Sztuki Współczesnej ani ekspozycji aktualnej sztuki polskiej. Powiększający się z roku na rok zbiór dzieł sztuki przechowywany był w pomieszczeniach wygospodarowanych na ten cel przez teatr, borykający się jednak z coraz bardziej ograniczoną przestrzenią do przechowywania dzieł sztuki i przede wszystkim brakiem przystosowania do długoterminowego przechowywania takiej kolekcji. W ostatnich latach zbiory przestały się w nich mieścić, co stanowiło zagrożenie dla przechowywanych tam dzieł, a brak stałej opieki konserwatorskiej uniemożliwił kontrolę stanu kolekcji i bieżącą opiekę nad tak ogromnymi zbiorami. Obraz Alfreda Lenicy z siedemdziesiątego pierwszego roku o tytule Defiguracje to jeden z pierwszych historycznych nabytków do kolekcji sztuki. Nosi numer dwa w naszej kolekcji. Został obecnie wystawiony w celu przygotowania się do jego konserwacji, ponieważ niebawem będziemy mogli go zobaczyć na wystawie. W kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku zespół Galerii Studio przygotował długofalowy, bardzo rozbudowany program zmiany koncepcji ochrony całej kolekcji należącej do Galerii Studio. Program obejmował zarówno działania profilaktyczne, jak i konserwację aktywną i bardzo szeroko pojęte zmiany w sposobie przechowywania dzieł sztuki, ponieważ stan magazynów był już naprawdę alarmujący. W lipcu dwa tysiące osiemnastego roku dostaliśmy na ten cel dotację z Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy i od tego momentu nasz program wystartował.
Kolekcja Galerii Studio pod względem ilości zgromadzonych w niej dzieł dorównuje zbiorom Centrum Sztuki Współczesnej Zamek Ujazdowski lub Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie. Kolekcja liczy obecnie osiemset pięćdziesiąt dziewięć dzieł sztuki, w tym kilka dzieł wieloelementowych lub w cyklach i sto dwadzieścia depozytów. To zbiór dzieł, wśród autorów których znajduje się czołówka polskich artystów. Między innymi mamy pracę Magdaleny Abakanowicz, Erny Rosenstein, Jadwigi Maziarskiej, Wojciecha Fangora, Tomasza Ciecierskiego, Tarasina, Gierowskiego, Starzewskiego, Beresia, Winiarskiego, Ewy Partum czy Jana Dobkowskiego, którego jeden z obrazów naszej kolekcji jest największym obrazem, ponieważ ma ponad trzy metry wysokości dłuższego boku. Pełen zbiór blisko czterystu obiektów na podłożach papierowych, wymagający naprawdę szczególnego postępowania konserwatorskiego, został posegregowany, wstępnie oczyszczony i przepakowany do materiałów, z, z pomocą materiałów bezkwasowych, teczek, tektur, papierów przekładkowych i umieszczony w specjalnie przygotowanych do tego szufladach. Galeria Studio posiada również obszerne archiwum, które podobnie jak kolekcja wymaga specjalistycznej opieki konserwatorskiej. Do tej pory zeskanowaliśmy kilkaset czarno-białych fotografii, negatywów i przezroczy. Uporządkowaliśmy historyczne plakaty i afisze Teatru Studio i Galerii Studio, a także poddaliśmy dezynfekcji, a następnie przystąpiliśmy do katalogowania kilkuset historycznych teczek zawierających dokumentację wystaw oraz sylwetki artystów, którzy byli związani z Galerią Studio na przestrzeni lat. Obecnie rozpoczęliśmy proces digitalizowania archiwalnych kart katalogowych naszej kolekcji, których zbiór będzie niebawem udostępniony na naszej stronie. Teraz znajdujemy się w magazynie, w którym przechowywane są rzeźby i inne obiekty przestrzenne. Jednym z naszych pierwszych kroków było uporządkowanie całej kolekcji pod względem techniki wykonania obiektów. Zależało nam na tym, żeby każdy rodzaj obiektu miał swoje własne pomieszczenie, w którym możliwe będzie dobre kontrolowanie warunków mikroklimatycznych. Dla szczególnie wrażliwych obiektów zostały zaprojektowane i zbudowane specjalistyczne skrzynie, które pozwalają bezpiecznie przechowywać, a także transportować obiekty przestrzenne z naszej kolekcji. Natomiast chciałabym Wam pokazać jedną z cyklu poduszek erotycznych autorstwa Barbary Palender, piękną rzeźbę z marmuru karraryjskiego, którą artystka wykonała w siedemdziesiątym czwartym roku.
Zmodernizowaliśmy dawne magazyny Teatru Studio, ale wynajęliśmy również dwa nowe pomieszczenia w głównym gmachu Pałacu Kultury i Nauki. Dbając o stworzenie optymalnych warunków, zapewniliśmy profesjonalne wyposażenie tych magazynów e, dzieł sztuki w meble stacjonarne, ale też meble mobilne, skrzynie, e, sprzęt monitorowania warunków klimatycznych, e, a także materiały konserwatorskie. Równocześnie rozpoczęliśmy bogaty, zintegrowany program konserwacji prewencyjnej całej naszej kolekcji. Cała nasza kolekcja została zinwentaryzowana, wykonano dokumentację fotograficzną wszystkich prac i włączono ją do zweryfikowanego spisu katalogowego. Stworzyliśmy nowe karty katalogowe, a także konserwatorskie karty stanu zachowania dla każdego obiektu naszej kolekcji. Jesteśmy w głównym gmachu Pałacu Kultury i Nauki na szóstym piętrze, gdzie znajdują się dwa dodatkowe magazyny przeznaczone do długoterminowego przechowywania zbiorów sztuki Galerii Studio. W pierwszym pomieszczeniu swoje miejsce znalazły wielkoformatowe obrazy, natomiast w drugim pomieszczeniu przechowujemy wieloelementową instalację przestrzenną Ślady autorstwa Józefa Szajny. W obu pomieszczeniach zostały zaprojektowane i zbudowane specjalne meble dostosowane do indywidualnych potrzeb każde, każdej z tych grup obiektów. W naszej kolekcji znajduje się niezwykła, wieloelementowa instalacja Ślady autorstwa Józefa Szajny, twórcy teatru narracji plastycznej, artysty sztuk wizualnych, scenografa, jednej z najważniejszych postaci dla historii Teatru Studio. Wieloelementowa instalacja Ślady Józefa Szajny wynikała ze spektaklu, ale też stawała się jego źródłem. Przenikają ją echa drugiej wojny światowej i osobistych doświadczeń twórcy Józefa Szajny, który był więźniem obozów koncentracyjnych w Auschwitz i w Buchenwaldzie. To przykład dzieła, którego wielowarstwową tożsamość zbudowały zarówno historia, jak i zmieniające się konteksty kulturowe, ale też jej charakter i ciągle zmieniająca się funkcja. Skomplikowany charakter tego dzieła doskonale ilustruje potrzebę stałej opieki konserwatorskiej i przede wszystkim aktualizacji badań kuratorskich nad zbiorami sztuki wymagającymi szczególnego podejścia. Kolekcja sztuki Galerii Studio to dziedzictwo kultury wyjątkowej wartości. Rozwijany przez nas program opieki nad dziełami sztuki w naszych zbiorach umożliwia obecnie zarówno prowadzenie złożonych programów konserwatorskich, jak i badań naukowych, na przykład we współpracy z Wydziałem Konserwacji i Restauracji Dzieł Sztuki Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych. Ale co najważniejsze, dzięki zaawansowanemu już programowi ochrony kolekcji i wsparciu Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy udało nam się stworzyć warunki do szerszego niż dotąd upowszechniania dzieł sztuki z naszej kolekcji. Prace z kolekcji coraz chętniej są wypożyczane przez, na wystawy przez inne instytucje zarówno w Polsce, jak i za granicą.
Powstał cykl spotkań wokół kolekcji Galerii Studio, Studium, obejmujący kameralne wystawy, spotkania ze specjalistami, artystami, kuratorami, historykami sztuki, ale również organizujemy otwarte seminaria naukowe. Obecnie prowadzimy pracę nad dużą przekrojową wystawą kolekcji, której otwarcie planujemy późną jesienią. A to jest najważniejsze, ponieważ dopiero umożliwienie kontaktu z obiektami nadaje sens naszej kolekcji. Udostępniając nasze zbiory szerokiej publiczności, czy w formie aktualnego cyklu Kolekcja Online, czy zapraszając na nasze wystawy w galerii, chcemy opowiedzieć o naszej kolekcji na nowo i wspólnie przyjrzeć się różnorodnym zagadnieniom związanym z unikalnym charakterem zbiorów naszej kolekcji sztuki. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i serdecznie zapraszam do Galerii Studio.